I o, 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 ogólnie y, też... Mm, a dajcie komentarz u mnie pod filmem, jeśli będzie robił e, król Julian, Julian Król e, parkury e, ten lepiej albo gorzej ode mnie. To napiszcie w komentarzach, e, Julian Król robi gorzej parkury albo Julian Król robi lepiej parkury. I to będzie w sumie spoko opcja wtedy. Se przeważnie zawsze ustawiam. Właśnie Julian Król tu zaczął już par parkury robić. Czekajcie, bo mi ktoś...
Zaczął? Już prawie skończył. Podajesz kiedyś swoje prawdziwe imię na live'ie?
Nie tylko na live, na odcinkach, Dawid.
Halo?
Dobra, to co?
Co ty
Yy, nie.
No właśnie już zaczynamy, już jest live.
Ej, bo wiecie co, bo jakiś gościu teraz się do nas sapi.
Pisz na czacie i wstaw łapkę w górę, okej? Pa.
I reklamuj mnie!
Okej. Okay. Reklamuj Maćka, reklamuj yy, czego?
Reklamuj mnie, Maciek!
Tego, co nagrywa. To pa. Ja myślałem, że mój tato dzwoni, że mam już wracać, a to Maciek.
Dobra, y, Maciek, poz, pozdro, pozdro cię, pozdrawiam cię. Daj łapkę w górę i reklamuj mnie swoim kolegom.
Ale na live będzie...
A jeśli ci powiedzą, że dali mi łapkę w dół, to po prostu powiedz mi to, to stworzę sobie nowy kanał, o którym tylko wy będziecie wiedzieć. Julian Król i ty, potem jeszcze może, bo moja koleżanka też wie.
Ty nie youtuberzy, kanał dla youtuberów.
Właśnie, kanał dla youtuberów. Mój kolega, mój kolega, mój kolega, mój kolega, mój kolega, Julian Król, Maciek dwa dwa osiem z dużej. Ma, ej, sorry. Ma, Macio dwa dwa osiem z dużej.
Macio dwa dwa.
dwa dwa osiem razem.
Ej, a, ej, a wyjdź na YouTube i zobacz, jakie jest opóźnienie na live'ie.
Wszystko. Yy, po co mi to niepotrzebne?
Dobra, to teraz twoja kolej i ty idziesz. Dobra, dawaj kamerkę.
Dobra, teraz ja rzucam. Patrzcie, jaki Tarzan ze mnie.
A jak nam się głośniki zepsują, to co będziemy nagrywać?
Jakie parkery, markery.
Wow! Yy, znaczy, co będziemy rzucać? Czekaj, bo coś ma... Kiedy live? Maciek napisał, kiedy live. Weź otwórz zdjęcie.
Już. Czekajcie, muszę koledze napisać.
Ale nie rób ten.
Już. Już jest. Już.
Ale fajnie się łamie.
I. I S T.
Ej, zrzucam patyki z dachu. <laughs> Crash test patyków z Biedronki.
Tak, patyki z Biedronki, Bedwarsy, kurde. Patrzcie, kurde, jak ten rozwaliłem. Tu jest jego część, tu i tam, no nie?
Padający deszcz.
Tu jest...
Deszcz liści. O.
Dzieci patykami się nie bawią. <laughs> Patrz, jakie ptaszki ładne.
Wow, ale mi się zakręciło.
Kurde, chyba nic nie było widać, no nie?
<laughs> Wow, ale mi się kręci w głowie.
Ej, wiecie, gdzie jesteśmy? Na budowie.
No.
E, możemy pójść jeszcze tam, ale to przez łąki trzeba iść. Tam są takie zajebiste górki.
Dobra, chodźmy tam.
No dobra, pozdro Maciek cię, pozdro cię. Może to musimy tak naokoło iść i tam.
Dobra, trudno.
Ta? No serio? Okej, no to poświęcimy te parę minut.
Ale, ale yy, nic nie rób cięcia, będziemy nagrywać jak tam idziemy, okej?
No dobra, ale mogą się widzowie dowiedzieć, a za to jak będziecie wiedzieć, gdzie to jest, napiszcie w komentarzu, chwalcie się o tym w ko o tym w komentarzu, ja przytnę wam do tego serduszko. O tak, serduszko.
Ale musisz podać o dobrą odpowiedź.
Właśnie, jakąś dobrą, kurde.
Ej, ja już mam złotówkę na swoim koncie, bo ja już mam tysiąc wyświetleń.
A co jeśli ja bym miał na przykład y, trzy, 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 trzy tysiące wyświetleń?
No to byś miał pół złotych.
Ta? Ale mało. Ale to wtedy da się zarabiać. Subskrybujcie L J-a, ma dwa kanały. Subujcie L J-a, ma dwa kanały. L J ma dwa kanały. Łobo. No dobra, zaraz może potem nagry, nagry będę. Ej, w sumie to... Ej, Julian! Ej, Jul... I...
No nie.
Ej, Julian?
Co?
Tylko, że chyba tam nie pojedziemy, no bo tam są takie krzaczory.
Ty się nad... Trudno, jedziemy!
Tam nikt nie kosi od dwóch lat, wiesz jakie tam są...
To będzie fajowsko!
No ale my tam nie przejedziemy.
Trudno, jakoś to ustawimy rowery, a widzowie będą strzelać lajki. Lajki będą wybuchać jak iskry.
Dobra. Jeśli nie dacie mi lajka, łapeczki w górę za to, co ja dla was teraz robię, to normalnie kasuję kanał i nikt w ogóle nie będzie wiedział o moim nowym kanale wtedy.
Tylko YouTube.
Tylko nie, nikt, nikt, a nikt. Nikt, w ogóle nikt. Jak ja mówię nikt, to oznacza, że nikt.
O nie, no i co my teraz zrobimy?
Tylko moi przyjaciele będą wiedzieć, bo oni to przeważnie dają mi łapeczki w górę, no nie? Dają mi łapeczki w górę, także wiecie. Nic się tak do końca nic nie dzieje. Cześć! Także jakby dacie mi łapeczkę w górę,
Co?
to wtedy będzie spoko. A to tutaj!
O kurde!
Patrzcie, kurde, jakie krzaczory!
No jak pojedziesz tą stroną, teraz to się ale głodny jest.
O, a dzisiaj zjadłem y, jedną pizzę i trzy kawałki.
<laughs> What the hell?
Byłem na telepizzy.
Aha, dobra, telepizza jest dobra.
Y, salami pieczarki i zjadłem jedną pleśniowy ser, dwie szynki i dwie szynka pieczarki.
No nie, nie przejedziemy, patrz. Patrzcie, kurde. Piszcie w, nas w następnej, w następnym live'ie, na pewno tam się wybierzemy.
No.
Bo tu kurde węże chodzą i T P. W następnej wpiszcie w komentarzach, czy mam się poświęcać dla was.
Ale teraz. No.
Ja bym się poświęcił, ale rowerem to takie normalnie, kurde, strach, węże.
Hardcore.
No normalnie.
Grind. Gdzie jedziemy teraz hardkorowe miejsca?
Ja bym poszedł, pojechał już na chatę, tak z tobą, no nie.
Nie?
Na chatę, bo my, bo my możemy pojechać taką samą drogą, no nie.
Dobra, to na plażę teraz.
A, e, e, nie wiem, nie wiem, Julianie, czy mogę podawać swój numer, mogę?
Jeżeli chcesz, żeby widzowie ci przeszkadzali, jak blokowy. To mama nie chce swojego numeru.
Hm. Słuchajcie, podam wam mój numer w następnej, w następnym live'ie, ale żebyście mi nie przeszkadzali, no.
Jak będzie dziesięć łapek, dziesięć łapek w górę, to yy, potem
Właśnie, dajcie dziesięć łapek w górę, albo to przebijcie. Dajcie więcej niż dziesięć łapek w górę, no to wtedy porozmawiamy, wtedy dam wam numer. Bez kitu.
to serio,
Albo nie, teraz podam wam numer, ale jeśli pod tym filmem nie będzie sześć łapek w górę,
to kasuję ten film.
to nie, to kasuję kanał i zaczynam inny kanał tworzyć potem. Tylko youtuberzy. Wiecie co? Mi się wydaje, ale chyba też mnie Kaluch zasubował, to ten drugi sub.
Ej, a gdzie jedziemy?
No ja właśnie nie wiem.
No chodź. Wow! Yy, idziemy na plażę do Kamiennego Szańca?
A to niedaleko? Czy to daleko?
Yy, no na plażę. Tam... Yy, no.
Dobra, taki długi live'ik. A tam na plaży aż?
Czekaj, yy, zadzwoń do taty, czy mogę jechać tam.